No, witajcie. Powiem coś takiego. Ja, szczególnie jak ja na na pędzei, mam więcej czasu na to, żeby czytać rozmaite geschichty, książki mniej poważne, bardziej poważne, naukowe, rozrywkowe. Słuchać rozmaitych zondrów z internetu, z telewizji i skąd tam inąd. I powiem wam, że nie mógł, nie mógł rzecz spokopić, jak to się stało, że w bogatej Europie wybuchła wojna. Zawsze się gadało, że wojny wybuchają tam, ka jest za dużo biedy. Jak już są ludzie fest bogaci, to raczej biedy nie mają i nie potrzebują się wojować. No i tak po głębokim zastanowieniu, po przespaniu się z tą myślą, doszło do wniosku, że ta wojna powstała w głowie ruskich generałów i Putina, który dorwał się do władzy, jak powstała smuta w Rosji. Imperium rosyjskie się, powiedzmy, rozleciało, a czekista, który doszł do władzy w Rosji, pomyślał tak: zrobię wszystko, co możliwe, żeby się wzbogacić moje państwo, żeby stać było na to, aby odbudować potęgę Rosji, a jednocześnie muszę zrobić tak, co by Europa osłabić i co by ją uzależnić od Rosji. No i teraz zaczyna mi się to wszystko układać, że to nie wymyślili ino jakieś tam e, Niemcy, Angliki, Francuzy, Amerykony czy jakieś insze. Ino Rusy podpuścili naukowców, którym zapłacili za to, Greenpeace'om, Zielonym i inszym takim, którzy finansowali w tej czy inny sposób. Nie zawsze oni wiedzieli, że są finansowani przez Rosję.
I dali wm- i wmówili Zachodowi, że lepiej jak będziecie hajcować gazem, niż mielibyście hajcować atomem czy węglem. Szczególnie tu Niemcy się dali wpuścić w kanał, bo zaczęli wyłączać elektrownie atomowe. Pozawierali naprzód gruby u siebie, prawie wszystkie. No nie wszystkie, tam rezerwa sobie ostawili. Nawet e, Angliki ostawili se rezerwa tako, że jakby przyjdzie co do czego, to ten węgiel pójdzie kopać, te, wybierać. Na drodze stanęła im Polska. Polska, kaj wydobycie węgla była takie, że mogło zabezpieczyć Europa. Trzeba było kupić też Polaków. No i po leku zaczęli kupować Polaków, ale przede wszystkim kupili Niemców, którzy zaczęli naciskać na Polaków, co by ci pozawierali gruby. Mówić im, że jak grubów nie zawrzą, to zginą. Zostaną wytruci, zalani morzem i takie inne rzeczy. Jeszcze im przyszło w sukurs to, że klimat się ocieplo, że klimat się zmienia, bo klimat się zawsze zmieniał, zmieniał i będzie zmieniać. No i swalili na to, że to skuli tego, że się węglem hajcuje. No i zaczęli stawiać fotowoltaika. Ja wiem, że fotowoltaika jest dobro. No powiedzcie mi, po jakiemu ta fotowoltaika stawiano jest e, i zasłonią zielone tereny, a tak richtig mamy pełno dachów, na których nic nie rośnie i nie ma produkcji tlenu z dwutlenku węgla. I tam ta fotowoltaika rozwijać. Jak już są pewni, że to się bardzo werci. Nie? Małe, rozproszone takie mm, źródła fotowoltaiczne, co by grzały woda w chałupach, co by dawały oświetlenie. Yy, jeszcze przejść na technologię wodorową, co by wtedy, kiedy jest nadmiar energii, produkować energia zmagazynowaną w wodorze, że ten wodór się potem będzie spolał i będzie ten. To nie, to zacznie robić tak, że na siła jak najgibciej trzeba grube pozawierać, e, gazy miejscowe, miejscowego nie szukać, ino gaz z Rosji brać. Także Europa jest uzależniona nadal, mimo że embargo, od węgla i gazu. Te embarga, co teraz zrobili przeciwko Rusom, żeby skończyć wojna, są za słabe, Bo Rus jeszcze ma finansowanie z węgla i ropy. Zresztą Europa się nie może pozwolić na całkowite odcięcie od węgla ruskiego, całkowite odcięcie od ropy ruskiej i całkowite odcięcie się od gazu ruskiego. Ale Putin wiedział, co robi. Przez te dwadzieścia lat ciężko harował na to, żeby Europa dała się wrobić bambuko, żeby ogłupiała. Obejrzyjcie, te największe Zimmermany, nie inksze, które byli przeciwko węglowi w Polsce, naroz się odwracają. Ja, trzeba zaś kopać węgiel. No kim to teraz kopać? Mamy mało tych górników. W grupie jeszcze się idzie wykopać, tam szyby, to mamy technologię, mamy maszyny, mamy yy, ta podstawowa kadra górnicza, ale do tego trzeba jeszcze ludzi, którzy będą umieli na dole zjeżdżać i wy, wydobywać ten węgiel. To nie tak lekko. Także tego się nie da zrobić za trzy miesiące. Mam nadzieję, że Ukraińcy se jakoś poradzą tam u siebie, a Europa wreszcie zrozumie, że nie tędy droga, że jak chcemy przeżyć jako ludzkość, to nie możemy doprowadzać do tego, że mamy wojnę z jakimś mocarstwem atomowym. A nie mieliby my te wojny, aby nie byli tak uzależnieni od Rosji. Są my też uzależnieni od Chin. Większość produkcji poszła do Chin. Praktycznie nic nie produkujemy już. A? Praktycznie nic nie produkujemy. Stal jest produkowana w Indiach, Chinach. Zresztą Amerykany też to widzą. Bez chińskich chipów nawet aut nie idzie wyprodukować do końca. Bo taki mały dups i już jest ups. Nie ma z czego. Bez to trzeba się wejrzeć, co my źle zrobili. Choć, jak to powiadał, widzicie, taką książkę czytał, może kiedyś tam się zastawi i też przeczyta. I w niej pisze, że my jakoś nie poradzimy się uczyć na swoich błędach. I no durś robimy te same i te wojny nas niestety dobijają. Ale jest nadzieja. Jest nadzieja, że zaczynają ludzie mądrzeć, że ludzie zaczynają yy, racjonalnie podchodzić do wszystkiego. Choć nie wszędzie, bo z kowidem dalej jeszcze głupieją, bo z e, tym globalnym ociepleniem też jeszcze się nie wycofali, a uczeni mają konsensus, jak Grabić nos i obniżać nasz standard życiowy, a nie majōm konsensusu, jak rozwijać technologie, aby można było energia, bo to jest nojważniejsze, produkować punktowo w małych miejscach. Ôstatnio słyszoł, że nawet niy ôpłaci sie na jakiś przikopie, kaj je strumyk, zrobić elektrowni wodnyj, bo zarŏzki państwo sie tak wtrōnci, takimi podatkami ôbłoży, że niy, że to ino na wielkich. A te małe elektrownie powinny być. Tak na woda, bo te sōm bardzo fajne, ône sōm stabilne, bo ta woda tak richtig przez cołki rok mniyj wiyncyj idzie, umie lecieć cały czas, niewielkie spiyntrzynie i na przykład pōł wsi może być, abo nawet cało zaopatrzōno we sztrōm z takij mini elektrowni. Bez to gōńmy te nasze dziecioki, coby sie kształcili i coby ci, co sōm już wykształceni, zaczli robić praktycznie jak nojwiyncyj dlŏ tego, coby nasz dobrostan i dobrobyt rōsł, a niy żeby nos gnymbić, straszyć, jeszcze rŏz straszyć i ôgraniczać nasze możliwości. Europo, obudź się. Świecie naukowy, obudź się. Gŏdŏ to taki maluczki człowieczek jak jŏ, ale za niydługo bydzie to gŏdać, bydōm to gŏdać wszyscy. No to do juzaś.